No dzień dobry, dzień dobry. Witam Was. Chciałbym pokazać Wam mój pierwszy trening w tym roku. To jadę taksówką do wypożyczalni, tej takiej, którą w zeszłym roku Wam pokazywałem. O tutaj. Spróbuję coś wypożyczyć i ruszam na pierwszą taką 45-kilometrową trasę w stronę gór. Temperatura około 15 stopni, potem ma być trochę cieplej. A dla tych wszystkich, którzy mnie nie znają, ja nazywam się Darek Czajkowski, a kanał, który właśnie oglądacie, to bikeBajka. To jakby ktoś nie pamiętał z mojego zeszłorocznego filmu, to tu jest właśnie ta wypożyczalnia. Z tego co pamiętam, oferowała w zeszłym roku rowery Specialized chyba. Albo Cannondale. No nic, zobaczymy, co oni tutaj mają. No to mamy to. Cannondale Super 6 Evo. Nie wiem z którego roku, nie znam się na tym. Na mechanicznej Ultegrze. 50-34 korba, czyli taka dość emerycka, jak to mówią. Z tyłu mamy 11 przełożeń zapewne. Wygląda mi to na 9, nie wiem, 28 gdzieś. No, zobaczymy. No, może nie zobaczymy, bo nie mamy okularów. Dobra. To teraz do jakiegoś sklepu po wodę i ruszamy w trasę. Pierwsza przerażająca rzecz to ten ruch lewostronny. <laughs> Nie wiem, czy się do tego przyzwyczaję. W zeszłym roku musiałem się przyzwyczaić samochodem, bo jeżeli pamiętacie, byłem tutaj w zeszłym roku na przełomie listopada i grudnia, ale miałem wtedy kontuzję i nie wypożyczałem roweru. Byłem tylko w tej wypożyczalni zorientować się, ile kosztuje wypożyczenie. Jeszcze gwoli ścisłości 35 euro za dobę przy czterodniowym wypożyczeniu. Zresztą z tego co pamiętam przy dwudniowym również. Minimalny czas wypożyczenia tutaj 2 doby. 35 euro z pedałami i na hamulcach tarczowych. 30 euro byłoby na hamulcach zwykłych, w-brake'ach, natomiast no podobno nie ma mojego rozmiaru na V-brake'u, ale wiadomo, o co chodzi. Jak jadę gdzieś w nowe miejsce, tak jak teraz, wpisuję sobie w Google'ach najlepsze trasy szosowe w okolicy na przykład Pafos. I przeważnie wychodzi mi taka strona 20 najlepszych tras szosowych z Komuta.
No i wchodzę na tego Komoota. Komoota zapewne znacie i na Komoocie rzeczywiście są trasy z okolicy. No i takie 20 tras sobie przejrzałem. Postanowiłem sobie skorzystać z kilku z nich, ale nie wziąłem ze sobą z domu komputera rowerowego, więc muszę korzystać z zegarka. Strasznie to jest dziwne jeżdżenie po lewej stronie, bo tak jak się jedzie po prawej, to jedziemy koło krawężnika, który mamy po prawej stronie. Tutaj krawężnik musimy mieć po lewej stronie. Myślę, że trochę musi zająć, zanim się do tego przyzwyczaję, ale jedziemy. No to podjechałem pod sklep. Ja chciałbym zarysować tej pięknej maszyny. Oczywiście karbon, leciutkie. To. Myślę, że waży z 8 kilo, 8,5. Podobnie jak ten ram, z którym jeździłem w wakacje. No ciekawe, ile to kosztuje woda, bo Cypr generalnie do najtańszych krajów nie należy, ale już czuję ciepełko. Jednak kurczę, temperatura u nas 15 stopni, a tu 15 stopni to jest jakieś inne 15 stopni. Nie wiem, może mówię tak dlatego, że muszę tak mówić. No ale chociażby te palmy, które widzicie i które ja widzę, no to chociażby one tutaj robią robotę i dają nam takiego egzotycznego tutaj powiewu. 80 centów za wodę, czyli całkiem znośnie. U nas jest mimo wszystko taniej. No, nie wiem, czy to widzicie, ale tam się pojawia niebieskie niebo. Mam tu być przez 8 dni. Przylecieliśmy sobie 13 stycznia w piątek. Wylatujemy 21 stycznia w sobotę. Ale ponieważ Kasia jest z nami najprawdopodobniej tylko do wtorku i będzie musiała wracać do pracy, no to rower wypożyczyłem na 4 dni i postaram się w 4 dni tutaj zrobić 4 trasy. Nie wiem, czy mi się to uda, bo trochę odzwyczaiłem się już ostatnio od jazdy. No ale oczywiście mamy tutaj nowe trasy, nowy rower, nowy klimat, więc motywacja jest. Natomiast niestety sobota i niedziela zapowiada się taka deszczowo-pochmurna. No ale od poniedziałku ma być słonecznie, więc zaznamy trochę południowej Europy. Cypr, mimo że należy politycznie do Europy, to geograficznie w zasadzie jest to już Azja. No, doskonale wiemy, jak nie wiemy, to przypomnijmy sobie, gdzie ta wyspa leży. Trzecia co do wielkości wyspa Morza Śródziemnego. Rowery z wypożyczalni, właśnie spadł mi łańcuch.
No dobra, nie nagram jak go zakładam, bo muszę sobie uwolnić rękę. Ale no, takie niespodzianki nas czekają, mimo że rowery są teoretycznie zadbane, serwisowane. To nie wiem skąd to tutaj takie, ale American School in Paphos. Ale wiem, może dlatego, że tutaj na Cyprze stacjonują wojska ONZ, wojska brytyjskie głównie, no ale może też amerykańskie. Jest tutaj taka strefa buforowa, jest kilka takich punktów, w których są jednostki. To są jednostki, które mają zabezpieczać pokój tutaj na wyspie, bo ja dokładnie tej historii nie znam, ale jeszcze w latach chyba 60. czy 70. Toczył się tu konflikt zbrojny pomiędzy północnym a południowym Cyprem. Pomiędzy wpływami tureckimi a greckimi. I jest niby teraz pokój. Cypr jest podzielony nieoficjalnie na pół. Duża część świata nie uznaje północnego Cypru jako osobnego ciała państwowego. No ale oczywiście te kraje, które same są dalekie od demokracji, tę suwerenność uznają. No proszę, w końcu mamy Boże Narodzenie. Więc tak blisko tutaj Izraela, taka oto urocze. Gorąco. Nie wiem, czy widzicie, jak ja jestem ubrany, ale jestem ubrany dość grubo i na cebulkę. No bo mądrzejsi ode mnie zawsze mówili, że jak się wybierasz do ciepłych krajów, teoretycznie cieplejszych od Polski zimą, to nie rozbieraj się od razu, bo przeziębienie murowane. No i to tak właśnie ich posłuchałem. W tej chwili spływam potem. A przede mną podjazd, bo najpierw jechałem sobie na wschód wzdłuż wybrzeża. Wybrzeża, które tam widać za mną. Nie wiem, czy widzicie tam Morze Śródziemne. Więc sobie jechałem wzdłuż tego wybrzeża. A teraz odbijam kawałeczek na północ, żeby się trochę powspinać. Dzisiaj na <clears throat> 45 km około 500 metrów przewyższenia. Przynajmniej tak ten Komoot pokazuje. Zobaczymy, czy to prawda. Więc tak 1% na dobry początek średnio. No niezbyt proste to ujęcie, sorry, nie wziąłem statywu niestety. Nagrywam się aparatem, mam taką fajną uprząż, że tak tutaj wkładam aparat i tak, może wam to potem pokażę.
Ponieważ dopiero dzisiaj wypożyczałem rower, nie wziąłem też ze sobą na tę trasę GoPro, ale generalnie mam GoPro, więc coś z kierownicy pewnie ponagrywam któregoś dnia. No cieplutko jest, już jest nawet bardzo cieplutko. Jak słońce wychodzi, to mamy po prostu wiosnę. No i o to chodziło, o to właśnie chodziło w tej całej wyprawie. O, tak wygląda to uprząż. I jak sobie jadę, to mogę tylko... No, teraz mam jedną rękę zajętą, co prawda, ale o, odkręcam to w ten sposób i mogę nagrywać. Ten brzuszek tutaj widzicie? Widzicie? Brzuszek bike bajki? Umiecie nawigować zegarkiem? Bo ja znowu zgubiłem trasę. Tak mnie wywiodło na szosówce. No i co? I gówno. Już w zeszłym roku mówiłem o zaletach Cypru, ale wtedy patrzyłem na to z boku. Teraz jadę i rzeczywiście, no, ten fragment, który udało mi się dotychczas przejechać, 20 parę kilometrów, bajka pod tym względem, że jest pusto na drogach. Asfalt jest całkiem spoko. Podejrzewam, że jakby było tutaj trochę cieplej, a już zaraz będzie trochę cieplej, to jest naprawdę super kierunek, żeby go odwiedzić z rowerem, bądź tu na miejscu wypożyczyć rower. Oczywiście wszyscy uderzają na Kanary, do Hiszpanii, Costa del Sol, Costa Blanca. Mało kto docenia Cypr. Myślę, że warto tu przylecieć. Loty są tanie, bywają tanie, szczególnie do Larnaki, do Pafos trochę drożej. No ale myślę, że jeżeli chodzi o rower, to właśnie tutaj okolice Pafos są dobrym miejscem do bazy. Stąd można sobie naprawdę kilkanaście czy kilkadziesiąt fajnych tras ułożyć. Bądź zerżnąć, tak jak ja z komuta. O, tego typu wzgórza tutaj są rozsiane w okolicach Pafos. Oczywiście, jeżeli pojedziemy w głąb lądu, to mamy góry Troodos z najwyższym szczytem Cypru Olimpem. Niespełna 2000 metrów nad poziomem morza. A więc tutaj w zasadzie od poziomu morza na 2000 niemalże możemy się wspiąć. Nie jest to tenże sam Olimp, na którym stacjonowali bogowie, wszyscy greccy. Mamy tych Olimpów kilka, między innymi właśnie najwyższy szczyt Cypru to Olimp.
Ja mam wypożyczoną szosę, ale gravelowcy, patrzcie, potencjał jest. Jakaś taka żwirowa droga, myślę, że można by ją było fajnie wykorzystać pod gravela, tudzież MTB. Dobra. No ładnie, taki wąwozik, którym teraz jadę. Tutaj wy tego nie czujecie, ja to czuję. Wiejskie zapachy, taki bikepacking cypryjski. Myślę, że byłby fajny. Polecam, jeżeli ktoś nie zna kanału Rowerem przez Europę. Tam Maciek w zeszłym roku z kolegami czy z kolegą przejechał Cypr. Właśnie w zasadzie z sakwami. Ja jeszcze tej serii nie widziałem. Gdzieś tam w wolnej chwili postaram się nadrobić, ale jeżeli jesteście zainteresowani Cyprem i nie tylko Cyprem, bo on robi również fajne relacje z wyprawy do Włoch, kiedyś z wyprawy do Grecji. Czeka wyprawa do Hiszpanii chyba na zrealizowanie, więc jeżeli jesteście zainteresowani takimi tematami, to odsyłam Was do kanału Rowerem przez Europę.
No i mamy kolejną drogę na gravela.
No dobra, być może to jest dobre miejsce, żeby kilka słów Wam powiedzieć o moich planach tegorocznych już. O rowerze, o planach startowych. Na ten moment nie planuję, inaczej, nie jestem zapisany jeszcze na żaden wyścig, na żaden ultramaraton gravelowy, szosowy, jakikolwiek. Natomiast przymierzam się, nawet pod te zawody ułożyłem sobie plan wakacji. Przymierzam się do wyścigu Warmia Gravel, chyba tak się to nazywa. Są to trzecie zawody z cyklu zawodów organizowanych przez ekipę Gravel Love. Obok sławnego już Great Lakes Gravel i Sudowi Gravel. Trzeci wyścig na Warmii. Bardzo chcę wziąć udział w tym wyścigu końcem czerwca. Z co najmniej dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, że organizują ten wyścig właśnie ci panowie. Jest to, wydaje mi się, gwarancja udanej imprezy. Będzie etapówka i będzie ultramaraton. Drugi powód Dla którego chcę wziąć udział właśnie w ultramaratonie, to jest to, że ten ultramaraton będzie startował po południu, pod wieczór. Więc pierwsze kilometry będziemy pokonywać w zasadzie nocą. To nowość dla tych, którzy nigdy nie startowali, inaczej, startowali w zawodach, w których mieli możliwość jechania nocą, ale na przykład nie mieli siły, bo już pod koniec dnia byli totalnie wypompowani. Tutaj w pełni sił mogą wystartować właśnie wieczorem. Trzeci, najważniejszy powód. Warmia to moje rodzinne strony. Pochodzę z Ornety, z małej miejscowości pomiędzy Olsztynem a Braniewem. Nie wiem, czy przez Ornetę będzie przebiegała trasa wyścigu, ale nawet jeżeli nie przez samo miasteczko, to na pewno gdzieś w okolicach, więc będzie to dla mnie taki bardzo sentymentalny rajd i bardzo chciałbym wziąć udział w tych zawodach. I to jest w zasadzie jedyny mój taki konkretny plan na nadchodzący sezon. Gdzieś po drodze chciałbym jeszcze zrobić kilka zawodów. Być może Sudowie gravel, na przykład w wersji etapowej. W zeszłym roku robiłem Sudowie w wersji ultramaratonowej. Ale mówię, to jest tylko być może, bo nie jestem pewien, czy chcę powtarzać drugi raz te same trasy. Być może chciałbym wybrać coś nowego. Byłem namawiany przez Tomka z More Cycling, z ekipy, która między innymi jest producentem ciuchów rowerowych, między innymi tych fajnych spodenek, które mam na sobie. Naprawdę, naprawdę fajny, fajny model, fajne, wygodne spodenki, fajna wkładka, fajne szelki, ale o tych spodenkach może kiedy indziej opowiem. To są zawody na Lubelszczyźnie, na Roztoczu. I ja bardzo chciałem wziąć udział właśnie w tych zawodach, które są jakoś w pierwszej połowie maja. Niestety dokładnie w tym terminie moja córka ma komunię. No i siłą rzeczy najprawdopodobniej nie będę mógł wziąć udziału w tych zawodach. Co prawda Kasia mnie namawia, mówi, no przecież jedź, przecież dojedziesz w sobotę, zrobisz to longiem i przyjedziesz w sobotę wieczorem i jakoś sobie poradzę. No ale to się tak tylko mówi, a potem wiecie jak jest. No pada, okienko pogodowe mi uciekło. Muszę szybko tam jeszcze nad morze dojechać, tam w zasadzie do Pafos. No i jestem też namawiany na Lekonika przez Marcina Grudzińskiego, ale z kolei ta impreza jest w długi weekend majowy, a długi weekend majowy to też jest czas dla rodziny w zasadzie. Natomiast coś, o czym chciałem wam powiedzieć, co dotyczy kanału. Bardzo długo się biłem z myślami, czy zamykać kanał, ponieważ trochę moje zainteresowania poszły w innym kierunku. Nie tyle roweru, co w ogóle przygody i takich szeroko pojętych wypraw, podróży. Pomyślałem sobie, że Żeby być uczciwym wobec widzów kanału bikeBajka, postanowiłem założyć drugi kanał. Długo biłem się z myślami, czy kanałowi bikeBajka zmienić nazwę i połączyć te treści w jednym kanale. Postanowiłem założyć drugi kanał. Co z tego wyjdzie, nie wiem. <laughs> Na razie na kanale mam jedną subskrypcję. Kanał nosi nazwę Ale mnie nosi. I będzie to taki backstage moich wyjazdów, też rowerowych. Jeżeli jesteście zainteresowani, tutaj podlinkowuję kanał, w opisie również go podlinkuję, więc zapraszam do oglądania, do śledzenia tego mojego drugiego kanału oraz do subskrypcji, jeżeli macie ochotę. Tam będą przeróżne treści, tam będą treści około rowerowe, na przykład związane z takim wyjazdem jak teraz, bardziej tak od strony organizacyjnej, technicznej, nie wiem, co jem na wyjeździe, gdzie śpię itp. itd. Po takie treści typu wyjechałem w interesach do Hiszpanii albo wyjechałem na miesięczne wakacje do Azji. Zapraszam na mój drugi kanał, Ale mnie nosi. A tymczasem zjeżdżam na dół do Pafos, rodzina czeka, jest już grubo po 14. Jeżeli w tym odcinku już nic nie powiem, to w kolejnym opowiem Wam o moich treningach, a raczej o tym, dlaczego zrezygnowałem z opieki trenerskiej. Dobra, zjeżdżam.
Low, I'm feeling low. Want you to know I ain't got much to show. Baby, I'm slow. I'm gonna creep into my eyes, snail slow, until the spring.
O, a to moja dzisiejsza trasa. Tutaj z Pafos. Tędy, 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 tędy. Tutaj zabłądziłem, tutaj przez te górki i z powrotem 49 km, 600 metrów w pionie, więc całkiem przyzwoicie. Taki podjazd w zasadzie i zjazd. No i tak to wygląda. To wszystko w tym odcinku. Jeżeli chcecie pośledzić trochę mój wyjazd na Cypr, to zapraszam na kanał Ale mnie nosi. A jeżeli chcecie pozostać przy treściach rowerowych, to zapraszam na kolejny odcinek z Cypru. Do zobaczenia. Na razie. Bike, bike.
Stay true to what's right for you. No matter who or when or what will others say.
No ale to jest kosmos.
True, true, true.